Wiemy, że historię piszą zwycięzcy, a rzadko kiedy to powiedzenie było bardziej prawdziwe niż w przypadku cesarza Maksencjusza. W zasadzie prawie cała wiedza o tym cesarzu pochodzi z propagandy Konstantyna, który dołożył wszelkich starań, aby nie tylko całkowicie wymazać pamięć o Maksencjuszu, ale także go oczernić i przedstawić jako absolutnego tyrana. Ale powoli pojawia się coraz więcej badań sugerujących, że Maksencjusz mógł być tak naprawdę dobrym cesarzem, właściwie można by powiedzieć, że ostatnim prawdziwym rzymskim cesarzem, ponieważ wybrał życie w Rzymie i budował ostatnie wielkie budowle w Wiecznym Mieście, w czasach, gdy inni porzucili wielkie miasto swoich przodków, woląc rządzić z Mediolanu, Augusta, Treverorum lub Nikomedii. Ale Maksencjusz wybrał Rzym i ten film jest próbą pokazania, jaki Maksencjusz prawdopodobnie naprawdę był oraz przywrócenia jego postaci, która została niesprawiedliwie oczerniona przez Konstantyna i jego następców, a także przez zdecydowaną większość uczonych przez ponad 1700 lat. Kiedy mówimy o tym, co robili rzymscy cesarze lub inne ważne postacie historii Rzymu, musimy zawsze pamiętać, że nasze rozumienie tych postaci opiera się wyłącznie na pisemnych relacjach. W tamtych czasach, bez filmu i aparatu, jedynym sposobem utrwalenia wydarzeń było ich spisanie. Sposób przedstawienia postaci w dużej mierze zależy od tego, jak historyk ją postrzegał. Czy autor miał o nim dobre czy złe zdanie? Jakie miał uprzedzenia? Czy autor żywił urazę wobec osoby, o której pisał? I dlatego staje się bardzo łatwe do zrozumienia, dlaczego musimy być tak ostrożni, aby nie mylić naszego rozumienia postaci historycznej z tym, jaka ta osoba naprawdę była, ponieważ nasze rozumienie może opierać się na niekompletnych lub stronniczych źródłach albo obu naraz. I tak się stało, że niektóre postacie z historii Rzymu zostały przedstawione albo w zbyt pozytywnym, albo w zbyt negatywnym świetle w zależności od zachowanych źródeł. I dla nikogo innego nie było to chyba bardziej prawdziwe niż dla Maksencjusza, cesarza, którego historia zapamiętała tylko dlatego, że przegrał z Konstantynem w bitwie przy Moście Mulwijskim, bitwie, która miała zadecydować o losach świata. Zanim przejdziemy dalej, kim był Maksencjusz? Urodził się w 283 roku jako syn Maksymiana, który wkrótce został jednym z czterech cesarzy tetrarchii Dioklecjana. W 305 roku, po abdykacji Dioklecjana i Maksymiana, Maksencjusz i Konstantyn zostali pominięci przy wyborze na cezarów. I tak Maksencjusz zamieszkał w willi w okolicach Rzymu. Ale już w 306 roku został ogłoszony cesarzem w Rzymie.
Szczegółowo opowiadałem o tym, co się wtedy wydarzyło, w tym starszym filmie tutaj. Przez 6 lat Maksencjusz był cesarzem w Rzymie, dawnym sercu imperium. Ten wybór był całkowicie świadomy. W czasach, gdy cesarze coraz bardziej zaniedbywali starą stolicę, lekceważąc stary senat, Maksencjusz wybrał Rzym nie tylko ze względu na symboliczną moc nowego drugiego założenia Rzymu, ale także dlatego, że w przeciwieństwie do innych cesarzy szanował głos senatu i ludu rzymskiego. Rządzenie z Rzymu oznaczało pokazanie, że jest się gotowym zaakceptować mechanizm równoważenia władz, którego absolutni despoci, pragnący panować z dala od stolicy, nie akceptowali. W odróżnieniu od Dioklecjana i innych generałów niskiego pochodzenia wyniesionych przez armię, Maksencjusz jako senator prawdopodobnie miał bardziej instytucjonalne podejście do szacunku. W ciągu swoich krótkich 6 lat panowania pokonał dwóch cesarzy, którzy wyruszyli przeciwko niemu. Raz Severusa w 306 roku i raz Galeriusza w 307. Stłumił bunt w Afryce w 310 roku, powstrzymał Licyniusza i uniemożliwił mu wejście do Istrii, a także rozpoczął największy projekt budowlany, jaki Rzym widział od czasów Trajana. Chciał odrodzenia Rzymu, ponownego założenia miasta i to miało znaleźć odzwierciedlenie w jego ogromnym programie budowlanym. Nawet do dziś nie mamy pełnego obrazu wszystkich budynków, które Maksencjusz zbudował w Rzymie. Zbudował ogromną bazylikę na Forum Romanum, monumentalny budynek o ogromnych, przestronnych wnętrzach. Następnie zbudował świątynię, również na Forum Romanum, która była znana jako świątynia Romulusa, nazwana na cześć jego zmarłego syna. Zbudował grobowiec rodzinny i wielki cyrk poza Rzymem. Ale nawet dziś inne projekty budowlane Maksencjusza nie zostały w pełni odkryte albo często zapomina się, że to właśnie Maksencjusz za nimi stał. Na przykład świątynia Wenus i Romy została niemal całkowicie zniszczona przez pożar w 307 roku, a następnie całkowicie odbudowana od podstaw przez Maksencjusza, jeszcze większa i bardziej okazała niż wcześniej. Obecne ruiny świątyni Wenus i Romy to dzieło Maksencjusza. Dodał wspaniały pałac recepcyjny przed świątynią Wenus i Romy, błędnie przypisywany jako termy Elagabala, ale najprawdopodobniej był to budynek Maksencjusza. I to właśnie on mógł być tym, który zbudował łuk Janusa, co jest teorią zaproponowaną przez Marka Zizziniego i Gianlucę Grigoriego w fascynującym artykule. Link w opisie.
Co więcej, fakt, że Sewer oraz Galeriusz nie mogli zdobyć Rzymu, wynikał z tego, że Maksencjusz faktycznie podwyższył mury aureliańskie. Wcześniej miały one tylko 6 do 8 metrów wysokości, a Maksencjusz znacznie je podwyższył, aby miasto nie mogło zostać zdobyte przez sforsowanie murów. Tak więc Maksencjusz naprawdę był budowniczym na miarę Trajana czy Augusta, budowniczym na wzór dawnych cesarzy, jakiego Rzym nie widział od 2 stuleci. Smutne jest, że tylko nieliczne budowle są mu przypisywane, a większość jego projektów budowlanych została zapomniana. I za panowania Maksencjusza Rzym po raz ostatni w historii zobaczył taką aktywność budowlaną wielkich cesarskich gmachów, ponieważ, jak wiemy, Konstantyn porzucił Rzym. W ciągu następnych 200 lat, jeśli powstawały nowe budynki, były to niemal wyłącznie nowe kościoły i zawsze wykorzystywano do ich budowy materiały z pobliskich zniszczonych pogańskich budowli, które uznawano za niegodne naprawy. Za panowania Maksencjusza Rzym osiągnął szczyt aktywności budowlanej. Ale co jeszcze ciekawsze, ja, Maksencjusz, byłem i często nadal jestem całkowicie błędnie przedstawiany przez większość uczonych. Jedną z najgorszych adaptacji o Maksencjuszu był brytyjski dokument fabularyzowany British Broadcasting Corporation z 2006 roku o Konstantynie. Tutaj pokazano go tak, jak niestety często bywa, jako głupi, arogancki tyran. Zabawne, że British Broadcasting Corporation naprawdę nabiera się na konstantyńską propagandę 1700 lat później. Prawdziwy Maksencjusz był prawdopodobnie bardzo niezwykłą osobą, której pamięć i dziedzictwo zostały systematycznie zniszczone przez propagandę Konstantyna. A wszystkie źródła, które mamy o Maksencjuszu, to w rzeczywistości tylko późniejsze konstantyńskie źródła, takie jak Euzebiusz czy Laktancjusz, ponieważ wcześniejsze źródła zostały systematycznie zniszczone. A ponieważ Maksencjusz był wrogiem wielkiego Konstantyna, który później miał być wychwalany jako wybawca chrześcijaństwa. Możesz sobie wyobrazić, co stało się z pamięcią Maksencjusza. Jak więc wyglądał prawdziwy Maksencjusz? Dzięki człowiekowi o imieniu Marco Zeggini osobiście mogłem dowiedzieć się znacznie więcej o tym, jaki prawdopodobnie był prawdziwy Maksencjusz. Marco, moim zdaniem, jest jednym z największych ekspertów w tej dziedzinie i korzystam z niektórych jego prac do tego filmu. On wykonuje naprawdę niesamowite rekonstrukcje Maksencjusza oraz późnorzymskich czasów z IV wieku. I można zobaczyć, że poziom szczegółowości, jeśli chodzi o ubrania i zbroje, których używa, jest absolutnie niesamowity.
Fascynujące jest to, że Maksencjusz, syn Syryjki Eutropii, najpewniej dorastał w otwartym środowisku kulturowym neoplatonizmu, teurgii, astrologii chaldejskiej i egipskich misteriów, dzięki czemu dobrze znał filozofię i religię. I to właśnie to zrozumienie uczyniło go wielkim dobroczyńcą tradycyjnych kultów w Rzymie, ale całkiem możliwe, że także wielkim dobroczyńcą medycyny. Nieznany większości, a być może bardzo zainspirowany swoją wiedzą filozoficzną, Maksencjusz okazuje się być prawdopodobnie wielkim dobroczyńcą medycyny. Teorię tę opublikowali Marco Zizzini i Diego Serra w artykule dostępnym w opisie. Zaproponowali oni, że wiele projektów budowlanych realizowanych przez Maksencjusza miało na celu stworzenie dzielnicy medycznej w Rzymie oraz przekształcenie świątyni pokoju Wespazjana, Templum Pacis, w naukowe i medyczne centrum miasta. Możliwe, że śmierć syna Maksencjusza Romulusa w młodym wieku 9 lat lub mniej z powodu choroby wzmocniła zainteresowanie Maksencjusza medycyną. Utrata syna była dla niego brutalnym ciosem, ponieważ chciał stworzyć nową dynastię, która nosiłaby imię Romulusa, założyciela Rzymu. Rzeczywiście to imię zostało wybrane symbolicznie, ponieważ za panowania Maksencjusza Rzym miał się odrodzić jako stare, nowe centrum imperium. A Romulus miał być pierwszym z nowej dynastii cesarzy, którzy rządziliby z Rzymu, tak jak w dawnych czasach, z tradycyjnego serca Imperium Romanum, skąd wszystko zaczęło się 1000 lat wcześniej. Utrata syna sprawiła, że zainteresował się medycyną, bo wtedy pojawiło się silne pragnienie zapobiegania takim tragediom. W ten sposób wprowadzono nowy zespół państwowych lekarzy finansowanych ze środków publicznych, najprawdopodobniej przez Maksencjusza, ponieważ ten zespół lekarzy został później wspomniany w ustawodawstwie Walentyniana I, ale najprawdopodobniej pochodzi z czasów Maksencjusza. Wybór Rzymu na stolicę miał też symboliczne znaczenie, gdyż Rzym był siedzibą dawnych pogańskich bogów, a Maksencjusz był wielkim tradycjonalistą, zwłaszcza w kontekście filozofii neoplatońskiej. Może nas więc zaskoczyć fakt, że to właśnie Maksencjusz sprzeciwiał się prześladowaniom chrześcijan za panowania Dioklecjana i Maksymiana. Diego Serra i Marco Zizzini w listopadzie 2022 roku szczegółowo opisali w artykule odkrycie dwóch listów Maksencjusza, znalezionych przez nich w bibliotece Marciana w Wenecji. Link do artykułu jest w opisie.
Diego i Marco porównali te listy z innymi dokumentami z tamtej epoki, nawet z dwiema konstytucjami Dioklecjana i Maksymiana, które do tej pory nigdy nie były analizowane, a to, co odkryli, przedstawia naprawdę zdumiewający obraz, którego z pewnością nie znajdziesz na Wikipedii. Proszę, rozważ wsparcie kanału przez Patreon lub członkostwo na YouTube. Naprawdę potrzebuję Twojej pomocy, by kontynuować pracę nad późną historią Rzymu. Bez Twojego wsparcia nie wiem, jak długo jeszcze będę mógł prowadzić ten kanał, bo algorytm YouTube raczej nie promuje tak niszowego tematu jak późna historia Rzymu. Możesz też wesprzeć kanał, kupując moje gadżety tutaj na YouTube. Stworzyłem sklep z gadżetami, gdzie znajdziesz fajne, zabawne lub dziwne produkty związane z późnym Rzymem, które możesz kupić bezpośrednio tutaj przez YouTube w opisie filmu. Bardzo dziękuję. W rzeczywistości wyłania się obraz, że Maksencjusz sprzeciwiał się prześladowaniom Dioklecjana i Maksymiana. Maksencjusz unieważnił głos Dioklecjana w Senacie Rzymskim, przejmując podobne uprawnienia sądownicze i stając się wrogiem publicznym tetrarchii. W tym świetle następujący edykt tolerancyjny Konstantyna byłby w rzeczywistości niczym innym, jak tylko normatywnym zbiorem dokumentów wydanych do tej pory na temat tolerancji wobec chrześcijaństwa przez samego Maksencjusza. Zapomniany edykt tolerancji Maksencjusza został prawdopodobnie wydany między 306 a 308 rokiem i w tym świetle silna pozycja Kościoła katolickiego w Rzymie za czasów Maksencjusza wobec donatystów w Afryce nabiera teraz większego sensu, ponieważ Kościół miałby poparcie samego cesarza Rzymu, Maksencjusza. To dość zdumiewające, że najwyraźniej Maksencjusz był jedynym z cesarzy tamtej epoki, który otwarcie zajął stanowisko przeciwko prześladowaniom chrześcijaństwa. Dlaczego więc to fascynujące odkrycie Diego i Marka zostało zapomniane przez historię? Dlaczego później Maksencjusz został przedstawiony jako wróg chrześcijaństwa, tyran, niesprawiedliwy władca, pod którego rządami lud Rzymu cierpiał? Zanim przejdziemy dalej, wiemy, że losy świata rozstrzygnięto 28 października 312 roku. System tetrarchii był fundamentalnie niestabilny, a otwarta wojna była tylko kwestią czasu. Severus i Galeriusz obaj wyruszyli na Rzym i za każdym razem Maksencjusz wychodził zwycięsko, co było niezwykłe, być może przy niewielkim rozlewie krwi, ponieważ armie w większości dobrowolnie przechodziły na stronę Maksencjusza, przekonane autorytetem cesarskim domu Maksymiana oraz obietnicami wyższych żołdów, a także odstraszone przez podwyższone przez Maksencjusza mury Aureliana w Rzymie.
Konstantyn nie dał się łatwo przekonać i prowadził systematyczną wojnę, zdobywając kolejne miasta w Italii. Widać, że mit o złym tyranie Maksencjuszu jest fałszywy, bo jego zwolennicy walczyli z zaangażowaniem, co nie byłoby możliwe, gdyby był znienawidzony. Konstantyn z wielkim trudem zdobył Turyn, Weronę i inne ważne miasta północy. W rzeczywistości Mediolan był jedynym miastem północnych Włoch, które dobrowolnie przeszło na stronę Konstantyna. Nie można tego uznać za dowód, że większość ludzi nienawidziła Maksencjusza. Ale doświadczone oddziały Konstantyna zdobywały kolejne miasta na północy, aż dotarł do Rzymu. Maksencjusz stanął teraz przed wyborem, czy pozostać w Rzymie i ryzykować długie oblężenie, możliwy wybuch chorób i śmierć dziesiątek tysięcy Rzymian? Jego imię zostałoby na zawsze splamione, więc zdecydował się stawić czoła Konstantynowi w otwartej walce. Tutaj również nie możemy ufać późniejszym źródłom. Oczywiście Euzebiusz przedstawiał zwycięstwo Konstantyna jako boską interwencję i twierdził, że Konstantyn był liczebnie słabszy od Maksencjusza. To również może być niczym więcej niż konstantyńską propagandą. W rzeczywistości jest całkiem prawdopodobne, że to Maksencjusz był liczebnie słabszy. Konstantyn dysponował doświadczonymi oddziałami, które walczyły w Brytanii i Germanii, podczas gdy Maksencjusz mógł polegać tylko na wojskach z Italii i Afryki, nie uczestniczących w regularnych walkach. Konstantyn miał około 35-40 tysięcy ludzi, gdy dotarł do Rzymu, podczas gdy Maksencjusz miał jedynie 20-25 tysięcy głównie nieprzeszkolonych żołnierzy. Nawet 10 tysięcy pretorianów nie miało doświadczenia bojowego, gdyż stacjonowali w Castra Praetoria. Wyłania się obraz, w którym Maksencjusz był faktycznie mniej liczny. Maksencjusz wybrał 28 października jako dzień bitwy, ponieważ był to dokładnie dzień jego wstąpienia na tron cesarski 6 lat wcześniej, dzień jego Adventus. Był to również dzień, w którym rozpoczynały się uroczystości śmierci i zmartwychwstania egipskiego boga Ozyrysa. A ponieważ Maksencjusz był prawdopodobnie pod wpływem religii egipskiej, mogło to również mieć wpływ na jego decyzję o wyborze tej daty. W świetle tych liczb łatwo zrozumieć, czemu Maksencjusz przegrał. Mógł mieć 35 do 25 żołnierzy mniej niż Konstantyn, który dysponował bardziej doświadczonymi, zahartowanymi w boju oddziałami. Oddziały Maksencjusza spanikowały, wybuchł chaos. Tutaj ponownie fascynujące jest to, że pretorianie walczyli z wojenną energią i wytrwałością, która moim zdaniem nie byłaby możliwa, gdyby Maksencjusz był niesprawiedliwym tyranem.
Jest całkiem jasne, że pretorianie walczyli za swojego cesarza jak absolutni fanatycy. Ale byli liczebnie słabsi. Dlatego Konstantyn rozwiązał pretorian po swoim zwycięstwie, niszcząc pamięć o tym starożytnym zakonie, który zbyt mocno przypominał mu jego wroga Maksencjusza. W rzeczywistości, i to jest moja własna teoria, więc traktujcie to z przymrużeniem oka, uważam, że Konstantyn chciał wymazać wszelką pamięć o Maksencjuszu i jego dokonaniach, ponieważ w głębi duszy mógł zazdrościć jego osiągnięć. To Maksencjusz był tym, który prawdopodobnie wydał edykt tolerancji wobec chrześcijaństwa i to Maksencjusz zbudował najbardziej imponujące i monumentalne budowle, jakie Rzym widział od czasów Trajana. Moim zdaniem Konstantyn mógł być przepełniony zazdrością, co również tłumaczy jego całkowitą nienawiść do Maksencjusza i następującą po niej damnatio memoriae, kiedy to po zwycięstwie Konstantyna Maksencjusz został usunięty z większości inskrypcji i posągów. Konstantyn następnie ponownie wydał edykt tolerancji Maksencjusza, dokończył budowle rozpoczęte przez Maksencjusza i przypisał sobie jego osiągnięcia. Myślę też, że to nie przypadek, iż Konstantyn porzucił Rzym, zdradził Rzym, odwrócił się od dawnej stolicy, którą jego wróg chciał przywrócić do dawnej świetności, ponieważ chciał zrobić dokładnie odwrotnie niż Maksencjusz. Chciał być antymaksencjuszem pod każdym względem, ponieważ Maksencjusz nigdy nie porzuciłby Rzymu. Dlatego Konstantyn zbudował nowe miasto nazwane swoim imieniem, bo w Rzymie wszystko przypominało mu o jego wrogu. Kronikarze Konstantyna, Euzebiusz i Laktancjusz oczywiście przedstawili Maksencjusza, wroga zwycięskiego Konstantyna, w jak najgorszym świetle, aby całkowicie zniszczyć imię i dziedzictwo Maksencjusza. Propagandowi pisarze przedstawiali Maksencjusza jako czarownika i maga, przesądnego i skłonnego do diabelskich rytuałów. Za tymi barwnymi, oczerniającymi opisami propagandy kryje się prawdopodobnie prawda o człowieku, który poddał się losowi i boskiej woli. Euzebiusz kładzie bardzo duży nacisk na czary i nekromancję Maksencjusza, podobnie jak inne źródła, a może to prowadzić do rytuałów teurgii typowych dla syryjskiego neoplatonizmu. A propaganda Konstantyna była tak skuteczna, że nawet do dziś bardzo niewiele wiadomo o prawdziwym Maksencjuszu, a wciąż zbyt często przedstawia się go jako złego tyrana, co można na przykład dobitnie zobaczyć w wspomnianym wcześniej dokudramacie British Broadcasting Corporation z 2006 roku.
Dzięki badaniom Marka Zizziniego i jego współpracowników możemy mieć nadzieję na przywrócenie pamięci o człowieku, który został niesprawiedliwie oczerniony przez historię, a który w rzeczywistości był osobą tolerancyjną, dobrze obeznaną w sprawach religijnych i filozofii neoplatonizmu, tolerancyjną wobec chrześcijaństwa, być może dobroczyńcą medycyny i płodnym budowniczym na skalę niespotykaną od czasów Trajana, a także wielkim zwolennikiem Rzymu, tradycyjnego serca imperium. Możemy tylko sobie wyobrażać, co by się stało, gdyby Maksencjusz wygrał. Świat, jaki znamy, najprawdopodobniej wyglądałby zupełnie inaczej i mocno podejrzewam, że Rzym ponownie wyłoniłby się jako odradzająca się stolica Cesarstwa Rzymskiego, odzyskując swoją dawną pozycję jako stolica imperium, a miasto zostałoby rozbudowane i upiększone nowymi budynkami oraz pomnikami, których nawet nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. I do zdrady Rzymian by nie doszło. Konstantynopol by nie powstał. Jak wyglądałby ten świat, będę teoretyzował w innym filmie. Dziękuję Markowi Zizziniemu za doskonałe badania i pomoc, dzięki którym mogłem stworzyć szczegółowy film o Maksencjuszu. Mam nadzieję, że mogę wnieść wkład w znakomite badania i rekonstrukcję Marka o Maksencjuszu, by przywrócić pamięć o niesłusznie oczernionym cesarzu. Polubcie film i zasubskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych materiałów o późnym Cesarstwie Rzymskim. Proszę również rozważyć wsparcie mojej pracy na Patreonie lub poprzez członkostwo na YouTubie, ponieważ długoterminowe utrzymanie tego kanału naprawdę zależy od waszego wsparcia, gdyż sam kanał nie generuje dużych dochodów. Kanał nie mógłby działać bez wsparcia patronów z Patreona i członków YouTube. Mówię to szczerze. I chcę podziękować każdemu, kto wspiera ten kanał w jakiejkolwiek formie. Dziękuję wam, przyjaciele.